Zawsze do mnie wraca, gdziekolwiek go nie rzucę.
I podobnie jak bumerang, po wykonanym zadaniu powinien do Ciebie dotrzeć feedback.
O tym właśnie opowiemy. Czym jest i co nam daje taki trafny informacyjny bumerang?
Oraz co się dzieje, kiedy nasz szef nie do końca wie, jak go używać.
Feedback to informacja zwrotna, która zawiera ocenę działań pracownika.
Jeśli właśnie przyszłam do nowej pracy, nie do końca zdążyłam poznać standardy i przez cały miesiąc właściwie nikt nie komentuje tego, co robię, mogę czuć się troszkę niekomfortowo.
No, delikatnie mówiąc. Dyskomfort pewnie wzrośnie, jeśli zostaniesz nagle wezwana na dywanik do szefa i ten zdenerwowany zacznie cię za wszystko krytykować.
Także za sytuacje sprzed kilku tygodni, o których pewnie zdążyłam zapomnieć.
A można przecież było tego wszystkiego uniknąć.
Gdybym wcześniej dostała rzeczową i konkretną informację zwrotną, mogłabym korygować moje działania na bieżąco i nie traciłabym czasu.
Dlatego feedback jest bardzo ważny.
Ale informację zwrotną trzeba umiejętnie ubrać w słowa. Powinna być motywująca, a nie krzywdząca.
Jak to zrobić?
Liczy się konkret.
Trzeba odnieść się do konkretnych sytuacji i działań, pokazać, gdzie wystąpiły błędy. Tylko taka ocena sytuacji pozwoli wyciągnąć wnioski.
Pracownik, który słyszy na przykład
Cały ten raport jest zrobiony źle, ty nic nie potrafisz.
dalej nie wie, co powinien poprawić, a jego samoocena spada i ciągnie na sam dół zaangażowanie, efektywność, jakikolwiek entuzjazm.
Aby feedback był motywujący, oprócz tego, że odnosi się do błędów pracownika, powinien zawierać też odrobinę pozytywów.
Na pewno można znaleźć jakieś plusy w pracy danej osoby.
Warto zaznaczyć, że są aspekty, nad którymi ktoś musi popracować, ale jego umiejętności czy postawa są dla firmy ważne.
Nikt nie lubi krytyki, a dokonanie konstruktywnej oceny to trudna sztuka.
Dużo trudniejsze niż rzucanie tym.
A więcej na temat feedbacku dowiesz się z naszego artykułu, do którego link znajduje się w opisie.